Witajcie, kochane dziewczyny. W ostatnim czasie Duch Święty zwrócił moją szczególną uwagę na pewien etap w życiu każdej z nas. To czas, kiedy zmagamy się i oczekujemy na rozwiązanie różnych problemów, na przebudzenie, na nawrócenie naszych bliskich. Nazwałam go sobie czasem pustyni. Na pustynię chciałam zaprosić Was w dzisiejszym filmiku, w dzisiejszej modlitwie kobiet. Zapraszam serdecznie. Już kilkakrotnie w moich filmikach nawiązywałam do historii wyjścia narodu wybranego z Egiptu aż do ziemi obiecanej, do tej historii wędrówki przez pustynię, dlatego że jest ona naprawdę niezwykła. Niemal książka przygodowa, obfitująca w różne cudowne wydarzenia. Myślę, że narody, które obserwowały Izraela, na pewno takie były, bo były ciekawe, jak też Bóg działa w tym narodzie, były zafascynowane i Izraelem, i Bogiem. Bały się też i Izraela, i tego potężnego Boga. One same wierzyły w różnych bogów, ale żaden z tych bogów ościennych krajów nie był tak potężny jak Bóg Izraela. Bo żaden z nich nie rozdzielił wód Morza Czerwonego, żaden z nich nie dał manny i przepiórek do jedzenia. Żaden z tych bogów nie sprawił, że wytrysnęła woda ze skały. Mało tego, Bóg oddzielił Izraela jako naród wybrany od pozostałych narodów po to, żeby go wychowywać. Bóg nadał mu prawo, pierwsze prawo regulujące to, co jest dobre i to, co jest złe, oddzielające właśnie to, co dobre od tego, co złe, po to, by ten naród uświęcić. Bóg oddzielił Izraela od innych narodów, dlatego że wybrał go sobie na własność, po to, żeby go wychować, po to, żeby go w jakiś sposób ukształtować. I w tym właśnie czasie tej wędrówki Bóg nie tylko nadał prawo narodowi izraelskiemu, ale też powiedział o tym, jak mają wyglądać święta narodu izraelskiego, powiedział o tym, jak ma wyglądać Arka Przymierza, jak ma wyglądać namiot spotkania, w którym przebywał razem z Izraelem. Ościenne narody widziały na pewno też, że Bóg jest w tym narodzie, bo widziały obłok, który okrywał Izraela przed słońcem za dnia oraz ogień, który oświecał im drogę w nocy. Widziały anioła pańskiego, który prowadził ten naród izraelski przez pustynię. Ta pierwsza wędrówka nie trwała długo, tak dokładnie nie wiadomo ile czasu, od kilku miesięcy do 2 lat, dlatego że Izraelici mieli przejść ponad 1000 kilometrów do ziemi obiecanej.
Bóg prowadził przez ten czas Izraela do ziemi opływającej w mleko i miód, po to, by wśród tego ludu przebywać, po to, żeby dać im tę ziemię na własność i po to, żeby im błogosławić. Dlatego bardzo rozgniewał się, gdy Izraelici nie zaufali mu i wystraszyli się olbrzymów. W Księdze Liczb w 14 rozdziale, w 20 wersie czytamy, że a Pan powiedział: przebaczyłem według Twego słowa, ale jak żyję i jak cała ziemia jest pełna chwały Pana, żaden z tych ludzi, którzy widzieli moją chwałę i moje znaki, to, czego dokonywałem w Egipcie i na pustyni, a już po dziesięciokroć wystawiali mnie na próbę i nie słuchali mojego głosu, nie zobaczy ziemi, którą przysiągłem ich ojcom. Nie zobaczy jej żaden z tych, którzy mnie znieważyli. Jednak mojego sługę Kaleba, za to, że jest z nim inny duch i bez reszty obstawał za mną, wprowadzę do ziemi, do której poszedł, i jego potomstwo ją posiądzie. Bóg powiedział, że nikt z tych ludzi, którzy nie uwierzyli Jemu, którzy nie zaufali Mu, nie wejdzie do ziemi obiecanej. Musiało upłynąć 40 lat, aż wymrze całe to pokolenie. Przez te 40 lat lud dalej buntował się, szemrał przeciwko Bogu. Lud podważał autorytet starszych, Arona i Mojżesza. Lud bardzo często był Bogu nieposłuszny. Musiał minąć 40 lat, aż cały ten lud właśnie nieposłuszny wymrze i dopiero po 40 latach przygotowani wojownicy pańscy weszli do ziemi obiecanej. Jednak nie zdobyli jej od razu. Ta ziemia tak naprawdę nie stała przed nimi otworem. Musieli walczyć, musieli zdobywać miasta, musieli pokonywać królów, ale oni już byli przygotowani, oni byli wychowani, oni słuchali Pana i trzymali się ściśle tego, co Pan im nakazał. Nie robili niczego po swojemu, tylko właśnie według nakazów pańskich. Dlatego udało im się pokonać 31 królów i zdobyć tę ziemię na własność, bo Bóg był w ich szeregach, Bóg walczył za nich. Zanim jednak weszli do tej ziemi obiecanej, 40 lat błądzili po pustyni. W życiu każdej z nas przychodzi czas pustyni. To czas pewnego oczekiwania na przebudzenie, na nawrócenie naszych bliskich, na uzdrowienie. To czas oczekiwania na owocną służbę, na przejawy Bożej mocy, na znaki i cuda. Zanim to się stanie, musi nadejść czas pustyni. Czym się charakteryzuje taki czas pustyni? To czas, kiedy Bóg nas wychowuje, uczy, ale też karci i ćwiczy. To czas, kiedy czujemy pewien brak, pewien niedosyt, a jednocześnie to czas bliskości Boga, bliskości Ducha Świętego, kiedy uczymy się przebywać właśnie w takich bliskich relacjach, w Bożej obecności. Czas pustyni to czas odmawiania sobie, czas postu, czas rezygnacji być może z tego, co właśnie co sprawia nam przyjemność, czy z jakiegoś jedzenia, czy odmawianie sobie snu. Czas pustyni to również czas, kiedy przechodzimy pewne próby i doświadczenia po to, żeby wypróbować nas, po to, żebyśmy właśnie stały się takimi dziewczynami, które są gotowe do służby, do tego, żeby żyć naprawdę dla Pana, żeby przynosić owoce. Czas pustyni to czas też pewnego oddzielenia. Oddzielenia od osób, być może wśród których jest mi dobrze, wśród których jestem lubiana, rozumiana, do takiego miejsca samotności, miejsca przebywania właśnie tylko z Bogiem, sam na sam z Bogiem. Też to taki czas, kiedy uczę się żyć w zupełnej zależności od Boga, kiedy Bóg łamie moją niezależność, mój taki indywidualizm, a uczy mnie całkowicie polegać na Nim, całkowicie Jemu ufać i czekać na to, aż On będzie działał. Czas pustyni to również taki czas, kiedy się zmagam. Zmagam się z własnym ciałem, zmagam się z różnymi pokusami, z tym, co właśnie cielesne, a Bóg mnie przez ten czas wychowuje. Po co to wszystko? No właśnie po to, żeby przygotować mnie do rzeczy większych, do przejawów Jego mocy, do przejawów Jego cudu, po to, żeby wymarły we mnie wszystkie moje grzeszne przyzwyczajenia, żeby wymarły wszelkie schematy, wszelki zły sposób myślenia o sobie, o innych, o Bogu, wszelkie pretensje, wszelki krytycyzm, wszelka religijność, jakieś właśnie takie schematy, z którymi podchodzę do moich relacji z Bogiem, do tego, czego się nauczyłam do tej pory. Bóg chce, żeby to we mnie całkowicie wymarło, bym była całkowicie właśnie oddana Duchowi Świętemu i całkowicie polegała na Nim, uczyła się żyć według tego, co On do mnie mówi. Jest to być może trudny czas, ale gdy podejdziemy do tego czasu świadomie, gdy będziemy miały świadomość tego, że właśnie nadszedł czas pustyni w moim życiu, to w naszym sercu zostanie wzbudzona wdzięczność za ten czas, bo będziemy wiedziały, że Bóg nas w tym czasie do czegoś niezwykłego przygotowuje. Dlatego, gdy masz czas pustyni, nie narzekaj, nie lamentuj, nie bądź nieposłuszna Bogu, nie buntuj się, ale podziękuj Mu za to, że masz taki czas, bo chce dla Ciebie, bo On ma dla Ciebie przygotowane niesamowite rzeczy, bo ma dla Ciebie przygotowane niesamowite osoby, do których będziesz mogła iść właśnie taka zaprawiona, przygotowana, ubrana w zbroję Bożą. Pan Jezus, zanim wyruszył na swoją misję, również 40 dni spędził na pustyni. Jemu wystarczyły 40 dni, nie musiał tam być 40 lat, tak jak Izraelici.
Po tym czasie pustyni stoczył trzy zwycięskie walki dotyczące głodu, dotyczące władzy oraz dotyczące wystawiania Pana Boga na próbę. Po czasie pustyni ty również będziesz musiała stoczyć pewne walki w swoim życiu. Myślę, że ten czas pustyni przygotowuje nas do tego, żeby stoczyć te walki zwycięsko z tymi naszymi największymi wrogami, które dotyczą każdej z nas, które są w każdej z nas, z wrogami, które mówią o tym, by mieć, by być, czyli stanowić, coś osiągnąć, być kimś, oraz z takim wrogiem, który nazywa się właśnie samowystarczalność i niezależność od Boga. Wystawianie Boga na próbę i pokazywanie Mu, że sama sobie dam radę, że nie potrzebuję Jego pomocy. Z tymi wrogami będziesz na pewno musiała walczyć, ale wierzę, że po czasie pustyni zwyciężysz tych wrogów Słowem Bożym, tak jak to zrobił Jezus w pełnej świadomości, bo po czasie pustyni jesteśmy właśnie takimi wojownikami zaprawionymi do zwycięskiej walki. Kochany Tato w niebie, ja dziękuję Ci za czas pustyni w życiu każdej z nas. Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty przez ten czas chcesz przygotować nas do owocnej służby dla Ciebie, do życia w obfitości, do tego, byśmy umiały korzystać z Twoich cudów, z Twoich znaków, byśmy szły do ludzi, którzy czekają na Ciebie po to, żeby objawiać im Twoją miłość, po to, żeby wprowadzać tam Twoje światło, po to, żeby ich wyprowadzać na wolność Twoją mocą. Dziękuję Ci, Panie, za to, że w tym czasie mogę się do Ciebie zbliżyć, za to, że w tym czasie mnie wychowujesz, za to, że w tym czasie mnie karcisz, za to, że w tym czasie uczysz mnie polegać na Tobie, za to, że w tym czasie pustyni też pokazujesz mi mój grzech, pokazujesz mi to, co Ci się we mnie nie podoba, pokazujesz mi też drogę wyjścia z różnych trudnych sytuacji. Dziękuję Ci, Panie, za czas pustyni, za to, że jest to czas, w którym chcesz mnie oddzielić, po to, żeby przygotować mnie i po to, żeby mnie całkowicie oczyścić, po to, żebym stała się święta, tak jak Ty jesteś święty, po to, żebym umiała oddzielić to, co święte od tego, co pospolite. Panie, ja dziękuję Ci za czas pustyni w życiu każdej z tych dziewczyn, które teraz modlą się ze mną. Ja wierzę, że przygotowujesz nas na wielkie żniwo, na wielkie żniwo, kiedy ludzie będą do Ciebie przychodzić, kiedy będą się nawracać, kiedy będą Cię szukać. Dziękuję Ci teraz w imieniu Twojego Syna Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. Amen. Kochane dziewczyny, Jeżeli macie taki czas pustyni w waszym życiu, to nie martwcie się, ale zacznijcie Bogu dziękować i zacznijcie wykorzystywać ten czas do takich szczególnie bliskich relacji z Bogiem. Zacznijcie wpatrywać się w Boga, zacznijcie słuchać Go i przybliżcie się do Niego. Bóg ma dla nas wielkie rzeczy i wierzę, że one już nadchodzą. Błogosławię Wam na ten nadchodzący tydzień, błogosławię Waszym rodzinom, Waszym dzieciom, Waszym mężom, Waszym bliskim. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Pa, pa.